26 kwietnia bieżącego roku w auli pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Króla Stanisława Leszczyńskiego w Jaśle odbyło się uroczyste wręczenie nagród laureatom 20. edycji Jasielskiego Konkursu Matematycznego imienia Hugona Steinhausa. W podsumowaniu konkursu oprócz laureatów i wyróżnionych wzięli udział ich nauczyciele matematyki, dyrektorzy szkół oraz przedstawiciele władz samorządowych miasta Jasła i powiatu jasielskiego. Zaproszonych gości przywitał dyrektor pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Jaśle Jacek Nawrocki, który wspomniał również o przedwcześnie zmarłym nauczycielu matematyki z pierwszego LO Tadeuszu Kośku, współorganizatorze konkursu.
Jako organizatorów cieszy nas to, że praca nauczyciela i ucznia nad odkrywaniem tajników wiedzy matematycznej przynosi bardzo dobre, a nawet znakomite rezultaty. Mówiąc o Jasielskim Konkursie Matematycznym imienia Hugona Steinhausa, chciałbym także przywołać postać jego wieloletniego współorganizatora, zmarłego przedwcześnie pana Tadeusza Kośka. Był nie tylko świetnym matematykiem, ale podobnie jak patron naszego konkursu, również świetnym humanistą. Dlatego nasze liceum przyznaje nagrodę jego imienia dla najbardziej wybitnego i wszechstronnego ucznia, którego cechują kreatywność, różnorodność zainteresowań, działalność w wielu dziedzinach.
Wydaje mi się, że przede wszystkim przewagą matematyki jest to, że zasady są jasne i niezmienne. To, czego nauczą się teraz, będzie obowiązywało ich kiedyś i za lat 30. A poza tym matematyka może też być formą przyjemności, rozrywki, mogą rozwijać swój umysł. Nie każdy z nich musi zostać matematykiem, ale myślę, że praca, jaka w to włożą w przygotowanie do tego, będzie kiedyś procentowała. W obecnym świecie bez matematyki, bez w ogóle przedmiotów ścisłych ciężko sobie wyobrazić nasze istnienie i myślę, że te osoby, które postawią na wykształcenie ścisłe, bez problemu znajdą kiedyś w przyszłości pracę.
Drodzy uczniowie, jak już wspomniałem, uczestniczyliście w jubileuszowej 20. edycji matematycznego konkursu, którego nazwa związana jest z nazwiskiem wybitnego jaślanina i matematyka Hugona Steinhausa. Tym bardziej sukces odniesiony w tym roku przynosi Wam zaszczyt i chwałę.
Konkurs jest dowodem na to, że matematyka jest ciekawa, a w naszym powiecie i w mieście jest liczna grupa młodych ludzi, którzy są bardzo zdolni, chcą się uczyć. Być może wyrosną na wybitnych matematyków. Życzę wszystkim uczniom, aby podążali za tą wskazówką. Jestem pewien, że nieraz wykorzystacie zdobytą wiedzę, niezależnie od tego, w jakim miejscu się znajdziecie.
Głos zabrali także Ryszard Pabian, burmistrz miasta Jasła oraz Iwona Trawińska, dyrektor Biura Senator RP Alicji Zając.
Co prawda ci, co biorą udział w konkursie, to zakładam, że robią to dla przyjemności, bo przecież ta matematyka jest dla nich pasją, więc cieszy mnie ogromnie, bo sam jestem też inżynierem i zdecydowanie bardziej patrzę na świat przez liczby, a matematyka tak naprawdę pojawia się wszędzie. Poczynając od, nie wiem, astronomii, a na muzyce kończąc. I żeby była jasność, wcale nie twierdzę, że astronomia jest ważniejsza od muzyki. To wszystkie dziedziny są na równym poziomie, ale tak naprawdę wszędzie ta matematyka się pojawia. Aczkolwiek na tej sali chyba są sami ci, którzy są zainteresowani tym przedmiotem. Ale wierzę, że dzięki zaangażowaniu nauczycieli, ale też i was, drodzy uczniowie, będziecie pomagać, aby ten gen, ten generator nauki funkcjonował w naszym mieście i przysparzał korzyści wam, ale też i następnym pokoleniom, może to daleko powiedziane, ale rocznikom na początek, kolejnym rocznikom uczniów, bo taka będzie jego rola. A wszystkim uczestnikom konkursu serdecznie gratuluję podjęcia się tego wyzwania, a wyróżnionym oczywiście tym bardziej gratuluję, bo to znaczy, że byliście najlepsi. Dziękuję serdecznie.
Mówi się, że matematyka jest królową nauk, no a jak to przystało na królową, trzeba jej oddawać hołd, cześć i przede wszystkim ją kochać. Myślę, że jak innych przedmiotów nie da się nauczyć, da się nauczyć, tak matematykę trzeba pokochać i zrozumieć. Wszystkim serdecznie gratuluję. W imieniu senatora Alicji Zając składam wyrazy uznania i wielki pokłon dla tych, którzy kochają matematykę i przystąpili do konkursu. Dziękuję bardzo.
Odczytano również przemówienie Kazimierza Poniatowskiego, pomysłodawcy i wieloletniego przewodniczącego konkursu, który nie mógł być obecny na zakończeniu. Według organizatorów konkursu również muzyka jest niczym innym jak matematyczną harmonią dźwięków i emocji, dlatego nie zabrakło jej w oprawie całego wydarzenia. Zebranych utworem Głęboka Studzienka przywitał szkolny chór Solideo pod dyrekcją Moniki Twarduś.
Głęboka studzienka, głęboko A przy niej Kasieńka, jakby malowana, przy studzience stała, wodę nabierała. O swoim Jasieńku Kasieńka myślała, żebym ja cię, Jaśku, w wodzie zobaczyła, to bym do studzienki za tobą skoczyła.
Od bieżącego roku konkurs przeprowadzany jest na dwóch poziomach nauczania – dla uczniów szkół podstawowych oraz ponadpodstawowych. Patronem tego wydarzenia jest urodzony w 1887 roku w Jaśle i w naszym mieście uczęszczający do szkół światowej sławy matematyk Hugo Steinhaus. W 1963 roku otrzymał tytuł honorowego obywatela miasta Jasła, a w jego pogrzebie we Wrocławiu w 1972 roku brała udział liczna delegacja z naszego miasta. Wyniki rywalizacji uczniów szkół podstawowych przedstawiła Ewa Wachel ze Szkoły Podstawowej nr 2 w Jaśle, współorganizatorka konkursu. Nagrody dla laureatów i osób wyróżnionych oraz ich opiekunów wręczali burmistrz Ryszard Pabian wraz z dyrektorem Szkoły Podstawowej nr 2 z oddziałami dwujęzycznymi Jolantą Myśliwiec.
Cześć, jestem Filip Chałucha, jestem uczniem klasy siódmej Szkoły Podstawowej nr 2 w Jaśle z oddziałami dwujęzycznymi. Właśnie odebrałem pierwszą nagrodę w kategorii dla szkoły podstawowej. Matematyka od zawsze jest dla mnie inspiracją. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwy, że odebrałem tą nagrodę. Ten przedmiot jest naprawdę cudowny. Już moi przodkowie, mój dziadek bardzo interesował się matematyką. Można powiedzieć, że był matematykiem. Więc już od pokoleń w mojej rodzinie te zainteresowania są przekazywane. Matematyka to naprawdę cudowny przedmiot, więc uczcie się i podążajcie za głosem swojego serca.
Natomiast Renata Władyka, przewodnicząca komisji konkursowej, ogłosiła listę zwycięzców ze szkół średnich. Gratulacje i upominki odbierali oni z rąk sędziego Stanisława Mazana oraz dyrektora pierwszego LO Jacka Nawrockiego. Głównym celem konkursu jest popularyzowanie matematyki, motywowanie uczniów do zajmowania się tym przedmiotem w szerszym niż wymagania szkolne zakresie, co skutkuje później bardzo dobrymi wynikami na egzaminach kompetencyjnych, na maturze, a także lepszym przygotowaniem do podjęcia studiów związanych z matematyką.
Cześć, nazywam się Anna Szoc, jestem uczennicą klasy drugiej w drugim liceum ogólnokształcącym w Jaśle i wygrałam pierwszą nagrodę w konkursie matematycznym w kategorii klas drugich. Matematyka zawsze była dla mnie ważna, ponieważ jest to nauka logicznego myślenia, a logiczne myślenie przydaje się tak naprawdę w każdej dziedzinie, nie tylko w matematyce. Dlatego uważam, że warto się w tej dziedzinie kształcić. Matematyka jest to przedmiot, który już od podstawówki nie sprawiał mi kłopotów, ponieważ jest to jeden z tych przedmiotów, którego nie trzeba uczyć się na pamięć, tylko wystarczy go zrozumieć, a nie jest to naprawdę trudne.
Tak mało jest obowiązków i spraw.
Część artystyczną przygotowali uczniowie pierwszego LO pod kierunkiem Małgorzaty Łętkowskiej.
Znudzona ja, mówi umyj, sprzątnij, zgaś. Kolejny rok udało się przespać nas bez wielkich łez i bez wielkich strat, bo przecież nie jest aż tak. Byle jak wczoraj świat był nasz, a teraz byle być, byle trwać, byle jak odliczam końca dnia, do nocy by doczekać gwiazd. Uuu, uuu, a nie aż tak byle jak. Uuu, uuu.